Dziękuję, panie marszałku. Ja mam pytanie do kolegów senatorów, może pan senator Kleina trochę w mniejszym zakresie, bo tylko do, odnosi się do tego, co było na komisji, ale mówiąc o dzisiejszych progach ostrożnościowych, o zadłużeniu, mnie przeraża suma, którą mam przed sobą i zobowiązanie zusu wobec obywateli ponad dwa biliony złotych. Nie jestem ekonomistą, ale chciałbym, aby panowie odnieśli się co z tą kwotą i, i jak ją postrzegać, bo tak naprawdę przy tym zadłużeniu, zobowiązaniu zusu, jakie są, to my łamiemy wszystkie progi oszczędnościowe i wszystkie zasady i o tym, co dzisiaj tutaj dyskutujemy, o tych kilku czy kilkunastu miliardach, to jest nic w porównaniu do tego, jak to naprawdę wygląda. Dziękuję.
Dziękuję. Pan senator Śmigielski, bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, biorąc pod uwagę, że jesteśmy w punkcie nie debaty, tylko pytań, mam pytanie do pana senatora Biereckiego. Wielokrotnie w swojej wypowiedzi twierdził, że pieniądze zostały zmarnowane, że zmarnowane, zmarnowane, zmarnowane. A zatem mam pytanie do pana senatora, czy na komisji ten temat został omówiony, czy pokazaliście państwo, jak te pieniądze zostały zmarnowane, jaki był to poziom marnowania tych pieniędzy. Jak również chciałbym, żeby pan jednak odpowiedział mi na pytanie, gdzie w tej pozycji pokontrolnej N I K u jest zapisane, że zostały zmarnowane pieniądze w tym okresie ostatnim i na jakim poziomie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. I ostatni w tej trójce to jest pan senator Pająk. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoki Senacie, ja mam pytanie do pana senatora sprawozdawcy, bo okazało się, że nagle brakuje dwadzieścia cztery miliardy, chociaż tak chyba to było trzydzieści, bo te sześć, które wpłynęło z N B P, to były raczej niespodziewane. I to dwadzieścia cztery miliardy rząd planuje jak gdyby rozłożyć, że osiem miliardów będzie z cięć w budżecie, no i o szesnaście będzie zwiększenie deficytu. A co będzie, jeżeli rząd nie znajdzie tych ośmiu miliardów, a znajdzie na przykład dwa, bo sprzeciwią się ministrowie, bo nie będzie w stanie tego przeprowadzić? Czy zakładał rząd, że ten deficyt może być jeszcze większy i to może spowodować, że na przykład już nie będzie kwestia tego pierwszego progu, a następnego pięćdziesiąt pięć? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan senator Kleina, potem pan senator Bierecki. Na trybunę proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, nie analizowaliśmy na posiedzeniu komisji problemu zadłużenia zusu, pamiętając o tym, że co roku w ustawie budżetowej jest wpisywana także oprócz ustawa, jest wpisywana dotacja dla Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i do tej pory Zakład Ubezpieczeń Społecznych obsługuje bez żadnych problemów. Czasami mogą się zdarzyć jakieś poślizgnięcia w terminie, wszystkie swoje zobowiązania w stosunku obywateli i raczej komisja nie widziała zagrożenia z tego tytułu, debatując nad ustawą o finansach publicznych. Na, podczas debaty dotyczącej tej ustawy, a więc tych zmian tych progów o, o, o ustawy o finansach publicznych, nie mówiliśmy o konkretnych wielkościach deficytu, jaki zostanie zaproponowany w ustawie budżetowej, bo ta ustawa budżetowa jeszcze nie trafiła ani do Sejmu, a tym bardziej do Senatu. W związku z tym mogliśmy mówić tylko o generalnych założeniach, a więc o tej kwocie ośmiu miliardów oszczędności i szesnastu miliardów dodatkowego deficytu, który może się pojawić, jeżeli zostanie przyjęta ta ustawa. I to jest rolą rządu przedstawienie takiego projektu ustawy, aby mieścić się w tych swoich propozycjach. Natomiast jakie one będą ostatecznie, to będziemy widzieli dopiero w projektowanej ustawie budżetowej.
Dziękuję. Pan senator Bierecki. Bardzo proszę.
W sprawie tego marnotrawstwa, no ponownie odsyłam do materiałów N I K u, które no, przyniosę na jutro. Tak, przyniosę na jutro. Nie wziąłem ze sobą dzisiaj, więc, więc dostarczę na jutro. Tak więc będziecie Państwo mogli zapoznać się z tymi, z tymi danymi, które przytaczałem. Także one zresztą w debacie sejmowej także padały. Padały przecież, więc to już zafunkcjonowało w, w obiegu publicznym, ale może chciałbym także, odnosząc się do tego materiału nikowskiego, który cytowałem z wykonania budżetu, zwrócić także Państwu uwagę na skalę nieściągniętych podatków. Nieściągniętych podatków. To trzydzieści trzy miliardy złotych razem z odsetkami to jest około pięćdziesiąt miliardów złotych nieściągniętych podatków przez rząd. Także to jeżeli mówimy o marnotrawstwie, to mówimy także o zaniechaniu. Skala zaniechania także jest porażająca.
Dziękuję bardzo.